Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Przedskoczek. Ja się nazywam Wojciech Gondyk, oczywiście kłaniam się bardzo niziutko i zapraszam na pierwszy konkurs i pierwszy odcinek z serii Fine Ski Jumping. Dzisiaj sobie wybierzemy, moi kochani, skocznię, na której sobie będziemy skakać. No i przede wszystkim to jest coś nowego na moim kanale. Dawno, dawno takich rzeczy nie robiłem, zresztą po raz pierwszy będę to robić. No i cóż, co my możemy sobie tu wybrać? Mamy różne skocznie generalnie, dostęp do wielu, wielu fajnych skoczni. My oczywiście rozpoczniemy sobie od Norwegii. Tu sobie ustawimy wiatr, niech będzie dwa metry na sekundę. Front, wszystko mamy. Mój rekord osobisty sto czterdzieści osiem i pół metra. No to bierzemy w takim razie. No i generalnie powiem Wam szczerze, że oczywiście to będzie seria, która będzie co jakiś czas tutaj się pojawiać. Fine Ski Jumping. Postaram się co tydzień wrzucać nowe odcinki z tej serii Fine Ski Jumping, ponieważ jest to fajna gra, a że mamy tutaj mnóstwo możliwości, to możemy od tego oczywiście rozpocząć. No tak, i tutaj sobie przeskoczymy od razu do mojego zawodnika. Ja sobie wybrałem Kamila Stocha. No i już mamy Kamila, mamy trenera i jest znak chorągiewką i lecimy. Zawodnik z numerem sześćdziesiątym drugim. No i teraz dobre wyjście z progu, dobra prędkość jak na tą belkę i dobry skok, pięknie wylądowany. No trzeba przyznać, że lądowanie było przednie, sto czterdzieści trzy i pół metra, trzy dwudziestki dwa razy dziewiętnaście i pół punktu. No i kwalifikacje na pierwsze miejsce zakończone, ale dużo punktów zabranych niestety. Za ten przelicznik wiatr belka siedem i sześć dziesiątych punktu. No ale były bardzo korzystne warunki, zresztą sami widzieliście, jakie ustawiłem. No i jesteśmy triumfatorem kwalifikacji o cztery siedem dziesiątych punktu przed Stefanem Kraftem, który skoczył sto czterdzieści jeden i pół metra, to też nie był słaby skok, a trzy dziesiąte punktu za Austriakiem uplasował się Timi Zajc. No i teraz lecimy w takim razie pierwsza seria konkursowa w stawce pięćdziesięciu zawodników, w tym oczywiście jest mój zawodnik, czyli Kamil Stoch. I mamy Kamila, on będzie wieńczył pierwszą serię ze względu na to, że on wygrał kwalifikację. Warunki dosyć dobre, no ponad dwa metry na sekundę, no to trudno, żeby nie były dobre oczywiście. Leci w powietrzu Kamil, no i dobry skok, ale nie wiem, czy będę na prowadzeniu. sześć i pół punktu zabrane z tytułu wiatru i belki. Jest sto czterdzieści trzy metry, pierwsze miejsce, nota sto pięćdziesiąt cztery i cztery dziesiąte punktu. No to tutaj yy, prawa, prowadzę nad yy, Halvorem Egnerem Granerudem, przewaga raptem tylko siedmiu dziesiątych punktu. No a Stefan Kraft, który był bardzo blisko mnie w kwalifikacjach, tutaj na miejscu trzecim. Wprawdzie obaj zawodnicy skoczyli ode mnie dalej, Kraft to metr, a Granerud to półtora metra, ale różnice punktowe są minimalne, no bo wszystko zależy oczywiście od przeliczników. No i jeszcze seria finałowa. Bardzo Was niestety przepraszam za tą reklamę. Postaram się ją jakoś wyciąć, żeby nam tutaj to nie przeszkadzało. Stawka trzydziestu zawodników. Artti Aigro rozpocznie nam tutaj tą serię finałową. No a Kamil Stoch, czyli mój tutaj zawodnik, zakończy te zmagania. Kraft, Granerud, Lanišek. Na razie taka jest czołowa trójka. Panowie daleko powyżej stu czterdziestu metrów skakali, więc i my musimy też powyżej stu czterdziestu metrów skoczyć, żeby się liczyć w walce o pudło. No i czy będzie te sto czterdzieści metrów uzyskane tu przez Kamila Stocha? No chyba jest. sto czterdzieści jeden metrów, cztery dwudziestki, jest zwycięstwo! Jest zwycięstwo, trzysta dziesięć i pół punktu. Jest nota dziewiętnaście i pół punktowa od niemieckiego sędziego, ale ta oczywiście się nie liczy. O jedną dziesiątą punktu, niczym Thomas Morgenstern pokonujący Andreasa Koflera na Igrzyskach Olimpijskich w dwa tysiące szóstym roku na skoczni w Pradze lato. Tam też jedna dziesiąta punktu była różnicy. W Salt Lake City Niemcy pokonały oczywiście reprezentację Finlandii też o jedną dziesiątą punktu po ośmiu skokach w konkursie drużynowym. No po prostu wspaniała sprawa. Mamy zwycięzcę, mamy podium, a Granerud na miejscu trzecim z notą dwieście dziewięćdziesiąt osiem i trzy dziesiąte punktu. Super sprawa, prawda?